Szczęść Boże, witamy serdecznie.
Szczęść Boże, pozdrawiamy, cieszymy się, że jesteście z nami w to święto Chrztu Pańskiego.
Wody Jordanu, weselcie się.
Ostatni dzień. O właśnie, nie usłyszałem, czy mówisz wody Jordanu. Ostatni dzień w ogóle śpiewania, czy może nie śpiewania kolęd, ale okresu Bożego Narodzenia, bo śpiewamy do drugiego, ale nie w trakcie liturgii. Straszne rzeczy tu mówimy.
Takie przestępstwa.
No. Więc kończymy dziś okres Bożego Narodzenia z wodami Jordanu, które się weselą, bo mamy święto Chrztu.
Pora obiadowa, podziwiamy tych, którym się chce. Właśnie jeszcze ten czas poświęcić na Słowo Boże, ale myślę, że chyba możemy zaczynać.
Dobrze, czyli zaczynamy od modlitwy. I Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, prosimy Cię, daj nam Twojego Ducha na ten czas. Prosimy, niech Twój Duch Święty nas namaści, niech nas umocni, abyśmy chcieli otwierać swoje serca, abyśmy chcieli dzielić się Twoim Słowem. Dotykaj nas, dotykaj tych wszystkich, którzy słuchają tego Słowa. Prosimy Cię też, Panie, żeby to był czas Twojego działania. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Amen. Pięknie. Dziękujemy za te pozdrowienia w komentarzach. Pozdrawiamy Was wszystkich, zachęcamy też do udostępniania, do polajkowania naszej transmisji, żeby Słowo Boże mogło biec dalej. Tak, można dać lajka, albo nawet można też serduszko dać. O, ja sobie też to muszę jeszcze udostępnić. Dobrze, więc mamy tą niedzielę Chrztu Pańskiego. Ja dzisiaj będę miał okazję głosić Słowo Boże w duszpasterstwie akademickim i tak się zastanawiałem właśnie, idąc tym słowem, co Pan Bóg nam może dzisiaj mówić, to dla mnie jakby bardzo mocny jest tam motyw bliskości. Ja tak to w ogóle też odczytuję, cały okres Bożego Narodzenia, który mówi nam o bliskości. I też te ostatnie dni, one są taką wielką deklaracją tego, że Pan Bóg jest blisko. Czyli cieszymy się, że się narodził, że jest bliski człowiekowi, a ostatnie dni jakby mają nam pomóc do tego doświadczyć. Ja tak to rozumiem. Czyli ta uroczystość objawienia Pańskiego, Trzech Króli mówiąc potocznie, i te dzisiejsze święto, to one są bardzo mocno ze sobą połączone, tak? To nawet kościoły wschodnie do dzisiaj chyba te wydarzenia nawet obchodzą jako razem i pokłon mędrców, i chrzest Jezusa w Jordanie, że jakby to tam właśnie wszystko występuje razem. I dla mnie jakby to jest właśnie taki mocny ten motyw, że Że Pan Bóg jest bliski i chce nam to pokazać, bo w czwartek był ten pokłon mędrców ze wschodu. I to, co mnie wtedy jakby zachwyciło, to właśnie to, że Bóg wyciąga ludzi z krańców świata, którzy w takim ujęciu biblijnym są totalnymi poganami, bo są wróżbitami, nie wierzą w jedynego Boga, a jednak Bóg do nich przychodzi i mówi, słuchajcie, to ja chcę, żebyście mnie poznali. No i dzisiaj tak samo patrzę jakby na ten chrzest w Jordanie Jezusa, który wchodzi do rzeki, ja tak to mówię potocznie, brudnej od grzechu, no bo ci ludzie tam wyznawali te grzechy, wierzyli, że Jordan zmywa ich grzechy, Jezus wchodzi do tej wody. Czyli znowu sobie myślę, że Jezus przychodzi jako Bóg bliski. To nawet jest właśnie w tym pierwszym czytaniu, weselcie się, bo Pan kroczy pośród was. I to mnie jakoś dzisiaj też tak prowadzi. No i że właśnie On się objawia, że w czwartek objawił się poganom, a dzisiaj objawia się temu narodowi wybranemu, Izraelitom, tak można powiedzieć, czy tym, którzy byli nad Jordanem. I że On właśnie się objawia jako Bóg bliski. To jest jedna taka rzecz, która mi jakoś dziś towarzyszy. No a druga, że żeby zacząć misję, to trzeba mieć poczucie takie, mieć to poczucie, że jest się ukochanym. Że Jezus słyszy, że jest umiłowanym synem i to jest moment, kiedy rozpoczyna tą publiczną działalność. I jakoś tak mi się to bardzo mocno kojarzy z wypowiedzią José Prado Floresa, to jest założyciel Szkół Ewangelizacji Świętego Andrzeja, które w Polsce są bardziej znane jako Szkoły Nowej Ewangelizacji. To on właśnie mówił, że każdy ewangelizator musi mieć takie różne momenty w swoim życiu, w którym się napełnia. I jednym z tych kilku momentów, on mówi, jest wejście do Jordanu, że jeżeli chcesz być ewangelizatorem, to musisz mieć doświadczenie Jordanu, czyli takie poczucie, że jesteś bezwarunkowo ukochanym synem Boga Ojca, że synem czy córką, że jak masz to doświadczenie, to możesz iść z misją do świata, więc chyba dzisiaj z czymś takim chodzę, z jednej strony z taką wdzięcznością za bliskość Boga, a z drugiej strony właśnie z takim poszukiwaniem czy odnowieniem tego momentu bycia ukochanym przez Pana Boga i wierzę, że to też jest taki kolejny bodziec do tego, żeby ruszyć w misję. To tyle, dzięki. Ja też przy okazji dziękuję za te wszystkie komentarze, które się pojawiają. Dziękujemy za to, że też się z nami dzielicie Słowem Bożym. Okej, to nie wiem, kto kolejny. Okej, Mateusz.
Ja czy Bartek? Obojętnie. To ja mogę, okej. To ja dzisiaj podzielę może dwoma takimi wątkami. Mam dzisiaj też homilię, tam są cztery, więc tu będą dwa. Żeby nie było wszystkich, jak kto tam jeszcze chce, no to może w inny sposób. Pierwsze to, co patrzę na tą Ewangelię, to w pierwszym zdaniu słyszymy, że lud, który gromadzi się wokół Jezusa, że jest pełen, że jest w napięciu i w domysłach, czy czasem Jan nie jest Mesjaszem. I zastanawiam się, jaki jest też kontekst ich życia, no i znowu już powrócę może po raz enty do tego, no ale Izrael w tym czasie jest po prostu pod okupacją Rzymu. I ta okupacja Rzymu przecież przynosi właśnie dla nich dużo napięć, trudów, lęków, strachu, niepowodzenia. No być człowiekiem uwięzionym, no to wszystko się wiąże z tym, no, z takim wiecznym pytaniem, kiedy się to skończy. No i na to, na co czekali Izraelici, no to na wyzwolenie właśnie spod okupacji rzymskiej. Oni spodziewali się takiego Mesjasza i na takim Mesjaszu im zależało. Ja przynajmniej tak wyczytałem w wielu komentarzach i myślę, że takie jest środowisko ich życia. No i porównuję sobie to trochę z nami. Czy my dzisiaj nie jesteśmy też takim ludem, który zadaje sobie pytanie, kiedy się to skończy, kiedy się skończy COVID, kiedy ceny będą normalne, kiedy inflacja nie będzie szła do góry, szczególnie teraz na początku roku, zmiany podatkowe. I ciągle się pytamy, kiedy się to skończy, kto przyjdzie i to zmieni, nie? I o wyborach, o tym, jak to wszystko będzie. I myślę, że to my też cały czas dopytujemy się, czy będzie ktoś, kto wreszcie powie, no dość tego, ja to zmienię, nie? No nie będzie, nie? No nie będzie. Bo nie o to chodzi w zbawieniu. Musimy przyjąć to, że będziemy przeżywać konkretne trudy, niepowodzenia i że życie ma swoją biedę, ale że może być przeżywane w zupełnie innej perspektywie wtedy, kiedy uznamy, że Jezus jest Mesjaszem. Że Jezus przyjdzie do naszej codzienności, do naszej zwykłości, że stanie pośrodku nas, że przyjmiemy Jego solidarność, że to On będzie najważniejszy. Zmienimy perspektywę i hierarchię wartości w naszym życiu. Oczywiście musimy zadbać o nasz los i tak dalej, i tak dalej, ale skończymy narzekać i będziemy żyć w innej perspektywie tego, że mamy Mesjasza i że nasze wartości nie są tu na ziemi, ale tam w niebie. Bo o tym zapominamy. My ciągle tu, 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 tu. Nie myślimy o tym, że tam jest nasz skarb, tam jest nasze niebo. Jakbyśmy żyli bez Jezusa. Znaczy, mam takie wrażenie ogromne, jakby świat żył dzisiaj bez Jezusa, nie? I nie słyszymy tego, no, że On będzie was chrzcić Duchem Świętym i mocą. No i dzisiaj dla mnie kapitalne jest, to jest już przechodzę do drugiego punktu, że Łukasz pisze, że jak modlił się Jezus po przyjęciu chrztu, wtedy przyszedł Duch Święty. To jest ten moment, bo ja mam takie też, łapię się na tym, że czasem mam taką nadzieję, że Duch Święty se przyjdzie. No chciałbym, żeby przyszedł, żeby pokolorował moje życie szare, codzienne i chciałbym, żeby coś się zmieniło.
No ale chciałbym, ale nic z tym nie robię. A tam modlił się i wtedy przyszedł Duch Święty. No trzeba się modlić o Niego, żeby przychodził, żeby odmieniał, żeby był ogniem. Przed chwilą Jan Chrzciciel powiedział, będzie was chrzcić Duchem Świętym i ogniem. Po co ten obraz ognia? Żeby pokazać, że Duch Święty jest żywiołem, energią, siłą, mocą, że wypala, że to jest pełna potęga, która ma wchodzić. I taki jest Duch Święty. I że życie w Duchu Świętym polega właśnie na tym, że ja mam przeświadczenie o tym, że przy mnie jest ktoś, kto jest mega silny. Że pomimo tego, że widzę ciemności, słabości, że nie daję rady, że choroba, że utrudzenie, że wszystkie inne rzeczy, że jest przy mnie Bóg, który jest potężniejszy od tego. A moje życie to nie tylko to, co tu i teraz, tylko że jest tam. I wierzę, że taki Duch Święty będzie do nas przychodzić. Więc te dwie rzeczy, reasumując, zobacz Jezusa, który przychodzi jako Mesjasz do ciebie, jest pośrodku nas, do tych wszystkich napięć, do tego, czym żyjesz dzisiaj. No i módl się o Ducha Świętego. I módl się o Ducha Świętego, a On przyjdzie. I bądź na Niego otwarty. Dzięki.
Dzięki.
Mi dzisiaj tak się skojarzyło troszkę mniej z samym słowem, ale też i w kontekście liturgii, w kontekście Chrztu Świętego. Z jednej strony mam tę świadomość, że dzisiaj wspominamy ten chrzest w Jordanie, który jeszcze nie był chrztem sakramentalnym, ale chrztem ku nawróceniu, ale tak jakoś mocno się też ten kontekst chrztu, którego można powiedzieć moc zaczęła się w kontekście krzyża Pana Jezusa, no bo to właściwie nasz chrzest jest pamiątką nie tego wydarzenia w Jordanie, tylko śmierci Pana Jezusa na krzyżu. I tak jakoś mi się te dwa wydarzenia zestawiły ze sobą, że dzisiaj jesteśmy świadkami tego, jak Bóg mówi o Jezusie, to jest mój syn umiłowany, ukochany. Wtedy, kiedy Jezus, można powiedzieć, pokazuje tą taką solidarność, wchodząc w życie, no i w to, co z naszymi mrokami, właśnie tym brudem, tak jak mówiłeś o Jordanie. Ale z drugiej strony tak mi się też ułożyło, że w drugą stronę chrzest, który rozpoczyna Jezus, właśnie ten chrzest z Ducha Świętego i z ognia, rozpoczyna się także tym momentem, w którym Jezus ma świadomość, że zacznie składać ofiarę ze swojego życia i wtedy to On wznosi swój głos do Boga Ojca i w Ogrójcu, i w czasie ostatniej wieczerzy. I tak mnie to jakoś mocno poruszyło, że te dwa chrzty ze sobą mają taką wymianę i dialog między Bogiem Ojcem a Jezusem. I że z jednej strony właśnie w naszym życiu będziemy świadkami takich wydarzeń, w których właśnie będę miał doświadczenie tego, że i Bóg do mnie mówi, że jestem Jego umiłowanym dzieckiem, ale że też chrzest będzie wzywał do tego, żeby stawiać czoło i wyzwanie momentom, które będą faktycznie trudne. I że jedno i drugie jest obecne w naszym życiu.
I to mnie dzisiaj tak bardzo mocno, mocno poruszyło, że ten chrzest w Jordanie często właśnie nam się kojarzy tylko z tym pozytywnym, z tym takim pięknym objawieniem Trójcy Świętej, ale że potem w rzeczywistości często to życie tą prawdą domaga się tego, że to my stawiamy opór złu właśnie, że my próbujemy żyć na wzór Jezusa, który przyniósł nam zbawienie, że to my próbujemy miłosierdziem odpowiedzieć na krzywdę, niesprawiedliwość, biorąc na siebie pewien trud miłości, wyzwania, dania z siebie dobra. I że czasami ciężko jest na to odpowiedzieć, że często chciałbym zobaczyć tylko ten piękny moment, w którym właśnie to Bóg cały czas mówi do mnie, jesteś moim kochanym dzieckiem. To jest prawda i ja cały czas tego potrzebuję, ale że na tym się to nie kończy tak naprawdę. I dzisiaj sobie z tym jestem i z tym chodzę, że to świadectwo chrztu Jezusa wzywa mnie do tego, żeby też w jakiś sposób no właśnie także i zobaczyć, że za zakrętem jest też krzyż w jakiś sposób i na niego umiejętnie odpowiadać właśnie miłością. To tyle z mojej strony dzisiaj.
Dzięki. Zachęcamy też do dzielenia się słowem w komentarzach. A my przechodzimy do synodu chyba, tak?
Już kopiuję pytania dla tych, którzy gdzieś tam jeszcze nie zerknęli, także będą za chwilę dostępne na...
Dobra.
Dzisiaj tematem jest ekumenizm. Ale jeszcze tak chwilę, bo tu widzę, że w komentarzach zaczęło się pojawiać pytania, zaczęli się ludzie dzielić datami swojego chrztu. Dzisiaj papież Franciszek do tego też zachęcał w czasie Anioła Pańskiego, żeby, jeżeli ktoś nie zna, to żeby sobie poszukał, sprawdził, żeby pamiętał też w jakiś sposób tę rocznicę wspominał w swoim życiu.
No, myślę, że mogę już pomału zacząć może, co? Dzielić ekumenizmem. Jak już Bartek to wrzuca, to a propos właśnie chrztu, słuchajcie, że z wieloma chrześcijanami różnych denominacji łączy nas to, że mamy jedność chrztu. Może ktoś powie, że to jest mało, ale ja myślę, że to jest dużo, bo nie z każdą denominacją udaje nam się zachować taką jedność chrztu, że uznajemy wzajemnie nasz chrzest i myślę, że to też jest ważne, bo myślę, że dzisiejszy czas ekumenizmu powinien polegać na tym, że z uporem maniaka będziemy szukać tego wszystkiego, co nas łączy z chrześcijanami, a nie to, co nas dzieli. Bo podziały są jasne i znaczące i one się biorą od Kościoła prawosławnego, potem przez rozłam związany z Marcinem Lutrem, wystąpienie Marcina Lutra i potem to już ta szala podziału, która jest bólem, jest ogromną rysą na nas chrześcijanach, trudną do pogodzenia, bo tak sprzeczną z tym, co Jezus mówił, aby byli jedno, to jednak właśnie myślę, że powinniśmy szukać tego, co nas jednoczy. Ja jestem wdzięczny za każde doświadczenie modlitwy, na pewno z braćmi chrześcijanami różnych denominacji, szczególnie podczas seminarium, kiedy to właśnie w styczniu zawsze był tydzień ekumeniczny, w którym się razem modliliśmy w różnych miejscach, bo i od seminarium śląskiego po pamiętam modlitwy po Kościół Baptystów, czy Kościół Ewangelików, no i różnego rodzaju inne miejsca. Dla mnie to było zawsze ważna modlitwa, że mogliśmy stawać do tej modlitwy, do jedności. I to, co zawsze w braciach innych denominacji widziałem, no to umiłowanie słowa, modlitwa słowem i to mi zawsze pokazywało, że to też jest ważne i że to muszę nieustannie też w sobie odnawiać. I tym się cieszę i tego dziękuję, że na to mnie zawsze uwrażliwiali. I chyba tyle ode mnie. I myślę, że jest wielka szansa na jedność. I pomimo różnic, które mamy, to wierzę, że kiedyś się dogadamy, bo kiedyś byliśmy jedno. I myślę, że jeszcze jedno będziemy.
Ja tak sobie myślę też o ekumenizmie dzisiaj, że jest coś takiego, że się dokonuje pewien taki przełom, myślę, w ogóle w kontekście wielu denominacji, nie tylko mówię o katolicyzmie, że nie pamiętam ktoś, czy Ulf Ekman o tym mówił kiedyś, że pewien poziom takiej otwartości między chrześcijanami różnych denominacji się naprawdę rodzi i że możliwe jest tak, że można powiedzieć, że ta jedność będzie możliwa. Oczywiście tu nie chodzi o jakiś hura optymizm, tu nie chodzi o mieszanie doktryn, ale właśnie chodzi o taką przede wszystkim perspektywę otwartości na drugiego człowieka, że pojawia się pewna przestrzeń właśnie dialogu, współpracy, rozmowy, uczenia się siebie też, szanowania też pewnych różnic, Natomiast myślę, że też to, co się rodzi jako granica, to jest taki pewien poziom jakby patrzenia z góry zawsze, tak? Czy my mamy rację, tak? Żeby wejść do dialogu, no to z jednej strony potrzebujemy znać swoje różnice i tu nie chodzi o to, że teraz ja kogoś próbuję przeciągnąć na swoją stronę, ale dopiero wtedy, kiedy będziemy czuć się bezpiecznie obok siebie tak naprawdę, wtedy tak naprawdę ta prawda będzie mogła wybrzmieć. I myślę, że też trochę ten synod w ogóle w tych różnych przestrzeniach nam pokazuje, że nawet wewnątrz denominacji w różnych tematach my przeżywamy podobnie, więc tym bardziej też w kontekście wiary myślę, że się będzie mogło dziać podobnie. I ja mam wiele takich doświadczeń bardzo pozytywnych, właśnie w których można powiedzieć czasami nawet ten dialog międzywyznaniowy był, można powiedzieć paradoksalnie, czasami łatwiejszy niż nawet rozmowa wewnątrz jakiejś denominacji z niektórymi przedstawicielami. Ale też mam na pewno doświadczenia takie, które są trudne, czyli właśnie jakiegoś takiego budowania muru, czy zastrzegania, atakowania jakiegoś, co też na pewno jest trudne i myślę, że to, czego się musimy wyzbywać, to pewnego rodzaju uprzedzenia i szukać właśnie tych form, to co powiedziałeś Mateusz, tego, co mamy wspólne i co nas buduje razem. I właśnie spojrzenie na chrzest jest jedną z tych przestrzeni. Myślę, że też się tak fajnie to wpisuje po raz kolejny w jakoś w te tematy synodalne z tym, co rozważamy w tę niedzielę, można powiedzieć. No i cały czas myślę, że w naszym społeczeństwie polskim akurat mamy taki mocny monolit, że się tak wyrażę, katolicki, więc też myślę, że ten temat jest o tyle, że on jest bardzo mocno zmarginalizowany. Tym bardziej myślę, że te kontakty są cenne. Tyle z mojej strony.
No, ja myślę, że nie dodam nic nowego, że to sobie też tak myślę, że my jednak jesteśmy takim bardzo monolitem, nie, jako społeczeństwo, więc dla nas nieraz ci wyznawcy innych wyznań chrześcijańskich są jakąś taką, żeby to nieźle nie zrozumieć, egzotyką, to znaczy nie spotykamy się chyba z tym zbyt często, a jak się spotykamy, to chyba nawet nie mamy świadomości, że ktoś może być innego wyznania chrześcijańskiego, nie? Więc nie wiem, na ile jakby tutaj synod też zadziała jakby w takiej kwestii, takiej naszej otwartości, bo nie wiem, na ile jakby my widzimy taką potrzebę, czy możliwość, nie wiem, jak to inaczej powiedzieć, ale sobie myślę, że się rodzą też takie fajne inicjatywy też pomiędzy różnymi wyznaniami chrześcijańskimi, czy to w dziełach miłosierdzia, czy w dziele ewangelizacji. Teraz w Łodzi chyba w przyszłym miesiącu ma być taka konferencja Już Czas, którą organizują katolicy, a zapraszają właśnie biskupów, czy hierarchów, czy duchownych innych wyznań do tego, żeby razem stanąć też w takiej postawie i modlitwy i prośby o przebaczenie. No i taki może już bardziej też taki bliższe wydarzenie, czy Tydzień Modlitw o Jedność Chrześcijan, która gdzieś tam dotyczy wszystkich, która będzie też za kilka dni, tak chyba 18 się rozpoczyna, więc to też jest okazja do tej modlitwy i może zauważenia, że ci chrześcijanie są. Można zobaczyć sobie w mieście, czy są jakieś nabożeństwa z tym związane i może się uda też jakoś tam w tym uczestniczyć. No wiadomo, że to jest gdzieś tam w większych miastach, czy nawet w większych ośrodkach, ale jest to też jakaś okazja, żeby ten temat ekumenizmu wybrzmiał. Okej, to chyba tyle moich przemyśleń.
Ja tylko tak króciutko myślę, że w tym temacie fajny jest podcast bardzo Karola Sobczyka. Nie wszystko jedno i myślę, że chyba każdy z nas poleca te tematy dotyczące też właśnie i poniekąd na skraju odnowy charyzmatycznej, właśnie różnych wspólnot, często tych wspólnot, które w jakiś sposób odłączyły się od Kościoła katolickiego z różnych powodów, żeby też troszeczkę zrozumieć drugą stronę i faktycznie uczyć się takiej braterskiej relacji, a nie trochę takiego tylko obwarowywania się, nie wiem, prawdą wiary, tak fundamentalistycznie może się tak wyrażę.
Ja też polecam.
Dobrze, to chyba tyle na dzisiaj. Zakończmy zatem wspólną modlitwą.
Amen.
Dobry Boże, dziękujemy Ci za dar Twojego Ducha, za Jezusa Chrystusa, który daje moc swojego Ducha i posyła też swój Boży ogień, byśmy stawali się na Jego obraz, na Jego podobieństwo. I prosimy Cię o to, by w nas łaska Chrztu Świętego tym bardziej się odnawiała. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Panem Bogiem i do zobaczenia.
Z Bogiem!